Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play Counter Strike Global Offensive. Tak jak mówiłem, tą wtorkowy dzień, jak gdyby będziemy właśnie przeplatać różnymi Counter Strike'ami albo też Call of Duty. No w tym tygodniu padło z powrotem na Counter Strike'a, w którego w sumie dawno nie grałem, więc mogę być straszną lamą. A 360 no kill. Woohoo! Siema. Dobra, tak się właśnie zawija. Zmieniłem sobie celownik, chociaż tak chujowo, bo się powinno customowymi grać, tak słyszałem, że niby lepiej celuje, czy coś, w sensie tak. Ale to jest chyba każdy do tego indywidualnie podchodzi, każdy ma indywidualne zdania na ten temat. Do niedawnego czasu w sumie dobrze mi się grało na... O fuck. Na domyślnym... Dobra. Na domyślnym celowniku, ale to pora dać szansę jakimś innym, prawda? Które chyba dobrze mogą robić! Yeah! Tak się killuje. To jest mój skin, kurde. A! Tu jest! No zajebiście. Pamiętajcie, rozglądać się oczy dookoła głowy jak kobra, kurde. O! Dobra, padł. Ojej! Zmień, kurwa. Jeszcze i tak mnie ten nie zabił, no to trochę mnie zaskoczyło, nie powiem, że nie. Ja, bania! No chodź, wyjdź, wyjdź. Nie wyszedł, kurde. Co on miał? Jezu, on ma dobrego cela, kurde. Ach, ja niestety takiego nie mam. Ujo, siema. Kurwa, go pocisnął z noża, ale sobie mu pomogłem. Cieszmy się tym chociaż. Ludiś, ten we nie strzelał wcześniej. Ludwiś, kurde. No nie <laughs> wierzę. Jak mogłem tego nie trafić? To jest trochę szkoda, nie powiem, że nie. Dobra, ciekawe, czy tu jest czat. Halo! Ciekawe, czy ktoś mi chociaż coś odpowie. Ocalono gracza. O, ocaliłem gracza. Zobaczcie, jak jestem fajny. Taki w porządku kumpel, nie? Do innych graczy przynajmniej. Yeah. A, fuck. Zaskoczył mnie troszeczkę. A, kurde. Właśnie, powiedzcie, co sądzicie o tych rankedach. Tam już jeden odcineczek został wrzucony. Nie wiem właśnie, czy wolicie takie rankedy, czy normalne takie wyścigi zbrojeń. Tylko mówię, ostatnio na rankedy nie miałem czasu. O, jebać. Ale teraz tego czasu już mam coraz więcej, także w zasadzie już mam czas, bo jestem po sesji, także nie muszę się wcale uczyć. Yeah. Kolejne 6 miesięcy opierdalania się. Jak ja to uwielbiam. A potem znowu, kurde, będę płakał, że nic na sesji nie umiem i po łebkach zdawa. Ale jebać to, to nie chodzi przecież o sesję, trzeba grać. Trzeba napierdalać się z typami, kurde, że tak brzydko powiem. Tylko dobra, napierdalać. O! Jebać! 90 w jednym trafieniu, no. Czy ich Bóg opuścił? Nie, typek musi być naprawdę niezłą lamą.
Skoro kurde od tylca nie zaszedł i jeszcze nie mógł zabić, no to naprawdę trzeba trochę mieć skilla. Chociaż nie mówię. Mnie czasem... Jebać, wiedziałem, że tu będzie. Znaczy, wszak stamtąd nie zabił wcześniej, ale... Ja, proszę, ale kurde... O jest, to mój, dobra. Nie strach. No, chciałem ci sksować. Niestety nie trafiłem, albo za późno to zrobiłem. Znaczy za późno w ogóle... Aj! Tu. Dobra, kurwa. Nie dostałem w ogóle... A! Tam był! Wszędzie są, no nie wierzę. Ósme miejsce. Znaczy 8 killi, nie ósme miejsce. No ciekawe, czy z tej odległości mu... Coś... Ja zabiłem ze snajperskiej odległości typa! O nie, o nie, gdzie są? No tu był! Are you fucking kidding me? Tamten z nożem coś kombinuje? Yeah! Proszę bardzo. Dwa kile naraz. To jest kurde... Jakoś to się... Aha! Najlepiej. Nie wiem, Ultimate Rage, jak to tam się... Juhu, znowu dwa kile! Ej, zauważyłem, że jak są dwa kile, to kurde, daje mi na chwilę tą... Negev, kurde. Daje mi na chwilę tą czerwoną otoczkę. Nie wiem, czy to ma coś związek z tym, że szybko zawijam, czy co. O, killing spree! Przypomniało mi się to słowo, które... A, ty bladziu, kurde. Bot mat, no, jak nie bot może zabić? Jest coś nie halo, halo. Yeah, i po bocie. Co? Obejmuj prowadzenie! Kto jest królem pingla? Na pewno nie ja. O kurde, ten typek chyba jest przede mną. Przede mną! O nie. Dobra, schować się, przeładować. Ja jebać. No, typie. Gdzie żeś się schował? Chciałem cię zajebać, a nie... Ty się schowałeś, kurde. No wyjdź, wyjdź, wyjdź! No co za fiut! Wycelował, widział mnie, czemu ja go nie mogłem zabić? Kurwa. No nie, dzięki. Dzięki, że mi go zajebałeś. Uwielbiam tą otoczkę. No kurde, coś te pistolety chyba znerfili, bo nie mogę zabić. No nie, no tu się jebas pojawił, kurwa. Giń, giń, jest, chociaż jeden. Wyjdź, wyjdź, tylko wyjdź. Nie, zajebisty skok, Marcin. Nie wierzę, no. Marcin, jak skaczesz. Ach. No co za chujek, ludyś, kurwa. To ja cię miałem zabić, ty miałeś być ofiarą. No bo jeszcze nie za... Kurwa, tak nie może być. No i tu zaraz wyskoczą z 500 różnych stron, kurde. Okej. To było zabawne. Ale no dobra, dajcie mi ludzia do ubicia. Tylko takiego, co będę go mógł ubić. Jest, jest, Chili Willy, proszę bardzo. W końcu jakiś... Ej!
Co było trochę chamskie z mojej... Znaczy z moim zdaniem. No mogłeś go wcześniej zajebać, tego bota. O, dobra. Ciul. Tam. No nie wierzę. No i nie kampię się przecież. No i swojego zajebałem. No kurwa ty. Wypierdalaj. Tam to miał być mój kill, to zasłonił go ciałem. No! Boże, ten skill, muszę sobie... O, proszę. O, dobra, za bardzo sobie chyba DPI zwiększyłem. Ja! Chili Willy w główkę jeszcze, proszę bardzo. To jest... O nie, ktoś ma nóż. No nie, dwóch ma nóż. Dałem się zabić typowi, który miałby nóż. No zabił się. Ale on powinien teraz mieć jak gdyby taką karę. A teraz trzeba mieć oczy dookoła głowy. No! Kisiel nienawiści ma pierwsze miejsce. No to nie tak miało wyglądać. Ale jej, mam kurde skina. Takiego zajebistego skina, że... O ja pierdolę. Dobra. Ja bym sobie na Baggage'u pyknął, chyba tu dawno nie grałem. Nawet nie wiem, czy mam jakiś odcinek na Baggage'u. Ale patrzcie, jestem najlepszy z drużyny, to się chwali, chociaż to kurde. No dużo ludzi tu widzę nie gra, także pewnie w następnej rundzie nie będzie dropa. I no nie, no cholery dały, kurde. Drugi głos na Lake, będzie losowanie. Ale co wygra? Koniec głosowania za 15 sekund. No dawaj, dawaj, baggage, baggage, baggage. No proszę bardzo, to się nazywa mieć szczęście, kurde. Mówię baggage, jest baggage. Teraz trzeba czekać, aż się mapa wczyta. O, proszę bardzo, nawet oczekiwanie na ten się nie skończyło, a już się mapa wczytuje. No zajebiście. A, baggage. Lubię w sumie tą mapkę, choć lubię. No. Najbardziej lubię chyba Schulz, ale na tym już tyle grałem, że to chyba trochę się już zbrzydło, że tak powiem. Także baggage jest całkiem miłą alternatywką. No to wiecie, to jest to niby lotnisko, gdzieś tam te luki bagażowe i tak dalej, czy tam loty, czy tam chuj wie co. Dobra, nie mamy czasu na gadanie, trzeba robić pranie. <laughs> Hehe. Taki bardzo śmieszny żarcik. <laughs> No dobra, lecimy. Mecz się rozpoczął. UMP 45. Moja ulubiona broń z czasów, kurde, Modern Warfare 2. Co się zdziwicie, ale kurde, termowizyjny, kurde, celowniczek i tłumik, to normalnie broń była nie do ujebania. Wystarczył jeden strzał w głowę już po typie oczywiście, nie? No to tam chyba... Ale żem trochę baniano odjebał. No, wtedy wystarczył jeden strzał w główkę, kurde, i po typie. Odkrycie to nie jest, ale tak było. Okej, typek widzi, że tam byłem? No, żeż ty chuju. Non-stop kill, no ja ci teraz... Ja ci tego killa zastopuję.
Ja, proszę. O, nie mówiłem? Jest, dwóch na raz. No i kurde, trzeci do kolekcji jednak nie poszedł, a myślałem, że pójdzie. No dobra, co tam jest? Tam nic nie ma. Tu jest. Aaaa! Za mamusie! Chuju. Uuu, proszę bardzo, kill, ultimate kill, kurde. Dobra, dawajcie mi następnych! Gdzie są następni? I'm ready! As fuck. No dokładnie, chyba jednak nie byłem gotów, ale tu mogę się przykampić. Ua, wybijać, kurwy! Proszę, jeden. Drugi. Masz, chuju, tam nie będziesz, kurde. A tu proszę, jaki cwaniaczek. A, masz, cwaniaczku, kurwa. Nie dostaniesz mojego życia. Życie za życie. O Jezu, to nie był nasz. Czemu ja go nie widziałem? Czemu ja go w ogóle nie biłem? No halo, no co jest ze mną? Aż taką spierdoliną jestem, żeby kurde nie... A, tu! No, stop kill, proszę! Został przystopowany w końcu. Oj. Dobra, to był mój. Yeah! Nice, nice, to me, Michael. Znaczy Niko. Oj, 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 już prawie miałem jego łeb normalnie na celowniku. O Boże, co ja dostałem? Jak? Nie wiem jak to kill. To nie ja ci strzelałem, ziomuś. To byli ci źli ludzie. Isko! A, tu był, tu był. A, to nasz, dobra. Jebać, nieważne. Nothing happened. Dobrze, nie strzelałem przynajmniej. Ja, zabiłem, no po jajcach dostał. Headshot powinien być. Albo nutshot. No. Cholera. O, jeden! A, fuck, już był drugi, tylko nie zdążyłem przeładować. Dobra, lecę tędy, może tu coś wskuram. Uuu, straciłem prowadzenie, nie, nie, nie może być. No nie, no miał tą jebaną, kurde. Przybliżarkę, dobra, gdzie tu są? Gdzie tu są ludzie? O, tam jest ludź, nie ludź. To jest chuj, nie ludź. Masz kill steal, kurwo. Dobra, dajcie mi przeciwnika. Ale nie trzech, ja pierdzielę, halo. To nie miało tak wyglądać. O, tam coś się... Jezus, <laughs> maniana! Ach, so close. Dobra, tu coś wyskoczy, ziomek. Jabać! Nie, nie ma. Dobra. Tu się kręci. Ja, dwóch naraz, po jajkach, kurde. Bania, nie no, prawie bania. Dalej, wyskocz tu, który. To mój. Kurde, nie pojawiła się ta jeba... O! Ajaj, karamba, cholera. No nie wierzę, Isko. Ui, lecieć. No Isko! Czemu ja cię wcześniej nie ujebałem? A tam widzę typek był. 10, o fuck, jednak typek jest lepszy. Na teraz. A, dobra, to nic nie ma. Wow, dobra. No! Jej! Zabiłem Isko!
A tamten, no bot handem, no proszę was, tak nie powinno to wyglądać. Ale dobra, ja prawie prowadzenie utrzymuję, jest dobrze. No, ty kuju, chuju muju, dziki wężu. Nie, tam nie lecę, tam jest za brzydko. Lepiej być na górze. I to bynajmniej nie chodzi mi o rzeczy cenzuralne. Yeah! Multi-kill, kurde. No jebać, tamten był szybszy. Dobra, Mirko, ważne, że nie jakiś Alonso. Nie, non stop kill, spadłeś. Och! Kurwa, gdyby nie miał tego auga, tylko normalną broń, to bym go zabił. Mam nadzieję. Bo już miałem namierzone na jego główce. No, utraciłem prowadzenie, nieważne. Znaczy nie może, niemożność, nie, tak nie może być. O, no nie spodziewałem się tego, że on tak pójdzie. Dobra, chuj. Kampię się tu. Ty pizdo! Kurde, a mogłem wziąć nóż. No ale no nie pomyślałem. Nie jestem... Boże, Mirko! Nie wierzę, że ty to byłeś ty. Dawaj, bot Henry. Mam nadzieję, że to jest bot. No nie wierzę, ja chyba jestem bot. Się bot foorman powinien nazywać chyba. A, dobra, tu nic nie ma. A już myślałem, że będzie po mnie. No Mirko, ile? 8 HP ci zostało, no. Nie pierdol. Nie pierdol. Mirko! No Mirko się zabił, no. A to było specjalnie, Mirko. Zapamiętam ci to. Jest! Monster, kurde, Popek. No nie, Willy. Willy, Willy Wonka. Ja, nóż, nóż, nóż. Uuu, ja mam nóż. Chodź tu, chodź tu, chodź. A, chuj. Dobra, trzeba się zaczaić. <laughs> Ha, się ładnie wypiąłem. Sexy butt. Dobra. No, halo. Co się dzieje? Co się dzieje? Halo, gra, odpowiedz. Serwer wyjebało, Mineta wyjebało. Nie wiem, co się dzieje. No nie żyję, wywalili serwera, nie wiem. Dobra, dobra, dobra. Bez spiny, uznajmy, że wygrałem tą rundę, tę rundę. Także... A ta kurwa! Specjalnie je zbugowało, dobra. Jebać Cesa, pamiętajcie, bo to jest zła gra, która gdy wygrywasz, nie daje ci wygrać. Także w każdym razie dzięki za oglądanie. Widzimy się już jutro w jakimś War Thunderze i do zobaczenia. Cześć! Woo!